Muzeum-Zamek Tarnowskich w Tarnobrzegu włączyło się w obchody szesnastego Międzynarodowego Dnia Pamięci o ofiarach Holokaustu na Podkarpaciu. Udało się je zorganizować przy współpracy z Instytutem Pamięci Narodowej w Rzeszowie. Organizacja Narodów Zjednoczonych ustanowiła dwudziestego siódmego stycznia Międzynarodowym Dniem Pamięci o ofiarach Holokaustu. To właśnie tego dnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wyzwolono Auschwitz, niemiecki nazistowski obóz koncentracyjny i obóz zagłady. Tarnobrzeskie Muzeum w obchody tego Dnia Pamięci włącza się nie po raz pierwszy.
Ma on przypominać miliony Żydów, którzy zostali w czasie drugiej wojny światowej zamordowani. Tarnobrzeg w swojej historii powinien pamiętać o mieszkańcach, o Żydach, którzy przez większość czasu stanowili ilościową dominantę, jeżeli chodzi o mieszkańców naszego miasta. I większość z nich w czasie drugiej wojny światowej zginęła, więc przypominamy coś, co jest historią powszechną, ogólną, a równocześnie przypominamy coś, co jest ważnym elementem historii naszego miasta.
O zagładzie tarnobrzeskich Żydów wykład wygłosił doktor Tadeusz Zych. Jego słuchaczem była młodzież z liceum.
Bardzo zależało nam na tym, żeby rzeczywiście w tych obchodach uczestniczyła młodzież, bo e, wiedza, a mówię to z perspektywy nauczyciela tak szkół, jak i nauczyciela akademickiego, wiedza na temat historii Żydów polskich jest rzeczywiście minimalna. I chcemy przybliżyć nie tylko ten fakt martyrologii, ale chcę dzisiejsze spotkanie zacząć właśnie od pokazania w krótkich zdaniach tego, czym w historii Tarnobrzega byli Żydzi i co w wyniku Holokaustu miasto straciło, bo niewątpliwie straciło swój wielokulturowy charakter i w zasadzie nigdy już do tego charakteru niezwykłego galicyjskiego miasteczka Tarnobrzeg już nigdy nie wrócił i nie wróci.
Drugi wykład w ramach obchodów Międzynarodowego Dnia Pamięci Ofiar Holokaustu wygłosił Zenon Fajger z rzeszowskiego I P N u.